Słuchajcie, naprawdę mogę narzekać przez 15 kolejnych materiałów, dlaczego Seth Rollins zdobył walizkę Money in the Bank i jak bardzo mi się ten pomysł nie podoba. W końcu w rosterze mamy niesamowitych zawodników. AJ Styles i Finn Balor, zawodnicy, którzy czekają już 25 lat na swoją szansę. Mamy młodych zawodników, Jacob Fatu, LA Knight, Chad Gable, czy chociażby nawet Solo Sikoa. Ci zawodnicy mogliby spokojnie zdobyć walizkę, która zboostowałaby ich natychmiast do main eventu i dałaby im główny tytuł mistrzowski. Co więcej, federacja, dając im walizkę, mogłaby sprawdzić, jak fani reagują na tych zawodników z potencjalnym tytułem mistrzowskim, bo walizka, jakby nie patrzeć, to bardzo duże szanse na wielki triumf. Niemniej jednak WWE postanowiło w tym roku postawić na Setha Rollinsa, czyli pewniaka, który w main evencie kręci się od bardzo, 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 bardzo dawna i mógłby spokojnie stanąć do walki o tytuł mistrzowski w każdej chwili i to by się obroniło. Walizka została jednak zmarnowana, jednak patrząc na to, w jakim dołku jest federacja i jakich pewnych działań potrzebuje na ten moment, wydaje się, że nie mieli oni tak naprawdę wyjścia i o tym będzie dzisiejszy materiał. Zanim jednak zaczniemy, tak po ludzku, po ludzku was proszę o subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Przypominam również, że w sobotę o godzinie 19 odpalam live'a, na którym będziemy sobie wspólnie oglądali Night of Champions i gdyby tego było mało, w komentarzach napiszcie mi, gdyby nie Seth Rollins, kto według was powinien zdobyć w tym roku walizkę Money in the Bank i zostać następnie mistrzem federacji? I odpowiadając na pierwsze pytanie, Seth Rollins jest po prostu pewniakiem. Czy to jako face, czy to jako heel, czy to jako solowy zawodnik, czy w stajni z Wisemanem, czy bez. Seth Rollins zawsze będzie pewniakiem, który się obroni charyzmą, ring skillami, absolutnie wszystkim. To już jest ten top zawodnika, to już jest top topów, który nigdy nie powinien zawieść. I federacja doskonale wie, że ten rok nie należał do najlepszych, o czym mówiłem na przykład w tym materiale. Jey Uso jako zwycięzca Royal Rumble meczu? Nietrafiony. Jey Uso jako zwycięzca swojej walki na WrestleMania o tytuł Mistrza Świata wagi ciężkiej? Ostatecznie nietrafiony. I musimy sobie teraz to przeanalizować w kontekście tego, że zbliża się najważniejsza gala lata, SummerSlam, i widzieliśmy, jakie były zawirowania, jeżeli chodzi o tytuł Mistrza Świata wagi ciężkiej. No jest to po prostu trochę żałosne. Jey Uso traci tytuł, Gunther przejmuje ten tytuł, następnie pojawia się emeryt i ma walkę o tytuł i to wszystko składa nam się w bardzo ciekawą galę Night of Champions, czy później galę Saturday Night Main Event, która doprowadzi ostatecznie do tego, że to Seth Rollins zostanie nowym mistrzem świata wagi ciężkiej i jako ten pewniak, jako ten najważniejszy zawodnik, który tak naprawdę podniesie w końcu prestiż tytułu mistrza świata wagi ciężkiej, stanie do walki na SummerSlam. I okej, możemy sobie zadać teraz bardzo ważne pytanie. Ale po co zdobyło walizkę Money in the Bank, skoro nawet jakby stanął do walki jutro na Raw, albo w poniedziałek, kiedy odbywa się Raw, i wygrałby tytuł przy pomocy Bronsona Reeda i Brona Breakkera, to by się wszystko obroniło, więc po co marnować walizkę, po co marnować potencjalny push dla świeżego zawodnika, który mógłby coś zmienić? Otóż WWE potrzebowało planu na już, na teraz, który w każdej chwili nawet będzie można zmienić w ostatniej chwili, bo w końcu walizkę można wykorzystać w każdym dowolnym momencie. Niemniej jednak wydaje mi się, że ten plan na SummerSlam jest już gotowy, że to wszystko jest już ustawione pod jedną konkretną rywalizację. CM Punk kontra Seth Rollins o tytuł Mistrza Świata wagi ciężkiej na SummerSlam. I trzeba oddać, że ten pomysł ma swoje minusy, ale naprawdę się broni. Bo widzieliśmy, co działo się podczas na przykład Elimination Chamber, kiedy Federacja i TKO nagle wpadło w wielką panikę, że nie mogą sprzedać wszystkich biletów nawet na taką galę, jaką jest Elimination Chamber. Okej, jest to droga do WrestleMania, ale dalej nie jest nawet gala Wielkiej Czwórki. A pomyśleć, co by było, gdyby te bilety na dwudniowe SummerSlam nie schodziły, ponieważ program Federacji najzwyczajniej w świecie by nie dowoził, a raczej nie byłoby tej pewności, gdyby mistrzem dalej był na przykład Jey Uso, który był po prostu bezpłciowy.
I didn't think it was justice. I didn't think it was fair.
Dlatego Seth Rollins i CM Punk to walka, która zdecydowanie może zamknąć pierwszy dzień SummerSlam. Przypominam, historyczna gala, pierwszy raz SummerSlam będzie miało 2 dni i ta walka, która zamknie pierwszy dzień prawdopodobnie SummerSlam, jest pewniakiem, który naprawdę może nakręcić sprzedaż biletów, a wiemy, że o to w głównej mierze się federacji rozchodzi. I trzeba powiedzieć, że WWE teasuje nam już pojedynek CM Punka z Sethem Rollinsem na największej ze scen. Tak naprawdę nigdy oni nie wygasili swojego konfliktu i cały czas czuć tą nienawiść CM Punka do Setha Rollinsa i odwrotnie. Ostatnio w Nowym Jorku odbył się taki tam zlot fanów WWE, gdzie mogli oni spotkać swoich ulubionych zawodników i między innymi była tam taka atrakcja, która imitowała wyjście na rampę, wyjście na ring. I tam pojawił się Seth Rollins przy swojej muzyce. Nagle pojawił się CM Punk, oczywiście wszystko było zaplanowane i panowie skonfrontowali się ze sobą, a musiała ich rozdzielać ochrona. Mamy już chyba taki dosyć mocny dowód, że w którąś stronę to zmierza, a zmierza dokładnie na SummerSlam. I pytanie pozostaje oczywiście jedno. Jak długo Goldberg będzie mistrzem, zanim Seth Rollins odbierze mu tytuł mistrzowski? I na sam początek trzeba powiedzieć sobie o Night of Champions i o tym, że Seth Rollins absolutnie nie wykorzysta walizki na Johnie Cenie. To jest dla mnie pewniak, nic ani nikt nie zmusi mnie do myślenia, że tak się może stać. Oto dlaczego. Otóż widzimy, co się dzieje w finale King of the Ring. Randy Orton kontra Cody Rhodes. Zwycięzca zawalczy z mistrzem WWE na SummerSlam. I raczej mając na uwadze, że John Cena jest obecnie mistrzem, że może zawalczyć z Codym Rhodesem albo Randy Ortonem, albo w sumie w Triple Threat meczu na największej gali lata, No nie ma tam po prostu miejsca dla Setha Rollinsa. Absolutnie się to nie dodaje i byłoby to już po prostu za dużo. Mielibyśmy tak naprawdę wyładowaną wielką walkę albo całkiem mocny storyline, gdzie przewinęliby się nam wszyscy ważni, najważniejsi zawodnicy federacji, a na drugi tytuł mistrzowski zostałyby ochłapy i co? Dostalibyśmy rewanż Goldberga z Guntherem?
No, God! No, God, please, no! No!
Dlatego oczywiście Seth Rollins pojawi się w tej walce. Seth Rollins pojawi się na Night of Champions, ale tylko po to, żeby rozproszyć CM Punka, aby ten ponownie nie zdobył tytułu mistrza świata wagi ciężkiej. To będzie noc Setha Rollinsa i Johna Ceny. John Cena obroni swój tytuł mistrzowski, na niego pójdzie Randy Orton albo Cody Rhodes, to w ogóle zostawiamy, ale CM Punk będzie miał już jeden cel. Zdominować Setha Rollinsa, który przeszkodził mu w zdobyciu mistrzostwa WWE i to rozpęta tak naprawdę ich wojnę, która zakończy się albo będzie miała jeden z kulminacyjnych momentów właśnie na największej gali lata. Też w ogóle tak na marginesie wyobrażacie sobie, że John Cena, którego największym atutem jest mówienie o tym, że zniszczy wrestling, że zabierze tytuł WWE do domu i zniknie z nim na zawsze, federacja utraci ten główny tytuł, ten oryginalny tytuł, nagle straci pas na rzecz Mr. Money in the Banka w połowie roku. Jak wyglądałaby jego pożegnalna trasa później? Czym by mógł straszyć wszystkich fanów WWE? No to się po prostu nie dodaje. Poza tym chyba wszyscy czekamy na naprawdę mocny finał storyline'u z Johnem Ceną. Na jego ostatnią walkę, która zdefiniuje to, jak zakończy karierę i kto będzie nowym mistrzem WWE. Seth Rollins na Night of Champions? No byłby to po prostu strzał w stopę i uważam, że każdy, kto sieje te informacje, że Seth Rollins wykorzysta walizkę na Johnie Cenie, no to po prostu nie myśli racjonalnie. Jezu, ale byłoby głupio, gdyby Seth Rollins naprawdę wykorzystał na Johnie Cenie. Musiałbym usunąć materiał. Kanał. <laughs> I na sam koniec przechodzimy do Saturday Night Main Event, bo to właśnie tam według mnie Seth Rollins nie dość, że wykorzysta walizkę Money in the Bank, to jeszcze wykorzysta ją na Goldbergu. I tutaj trzeba powiedzieć, że WWE upiecze dwie pieczenie na jednym ogniu. Z jednej strony upamiętni Goldberga. Bardzo fajnie, szkoda, że w taki sposób, ale upamiętni Goldberga ostatnim tytułem Mistrza Świata wagi ciężkiej. Z drugiej strony, tym samym nakładem funduszy nie trzeba będzie wyłączać kamer, przepięknie pogrzebią Gunthera, który nie dość, że zdobył ostatnio tytuł Mistrza Świata wagi ciężkiej, pokonując bardzo słabego mistrza Jeya Uso,
I didn't think it was justice.
I didn't think it was fair.
To jeszcze stracił tytuł na rzecz emeryta, który pojawił się raz na 50 lat w ringu. Ja rozumiem, że Goldberg był kozakiem, był gościem, którego obawiali się wszyscy. Był. Gunther obecnie jest jednym z najlepszych zawodników federacji, a jego pozycja, jego gimmick, jego jakby postura w ringu świadczy o tym, że jest to naprawdę solidny kandydat do bycia głównym mistrzem federacji w każdym możliwym momencie. Niemniej jednak teraz oni robią z niego dosyć komediowego zawodnika, który podkłada się albo stacza walki z takimi zawodnikami jak Pat McAfee, która była o wiele za długa. Jeżeli chodzi o scenariusz na tą walkę, ich walkę, pożegnalną walkę Goldberga na Saturday Night Main Event, to według mnie ten scenariusz jest bardzo możliwy, bo z jednej strony, okej, upamiętnią Goldberga, ale już pal licho w ten scenariusz, to z drugiej strony, kiedy Seth Rollins zdobędzie tytuł mistrza świata wagi ciężkiej, to odbierze go Goldbergowi, a nie Guntherowi, który dalej będzie w rosterze. Pozwoli to bardzo zwinnie zapomnieć o Guntherze. Może dostanie on jakiś tam mecz rewanżowy, który i tak przegra. Nie będzie on stanowił żadnego problemu, bo w końcu to nie na nim walizka została wykorzystana, to nie on będzie problemem dla Setha Rollinsa. Kiedy to się wydarzy, kiedy Seth Rollins zainkasuje walizkę na Saturday Night Main Event, problemem Setha Rollinsa stanie się CM Punk, który przyjdzie po odwet za Night of Champions i to doprowadzi tych dwóch zawodników do niesamowicie mocnego main eventu dnia pierwszego SummerSlam. Wydaje mi się, że jest to najbardziej możliwa opcja. Wszystkie znaki na niebie i na ziemi, to co dzieje się przy tytule WWE, to co dzieje się obecnie przy tytule Mistrza Świata wagi ciężkiej, to wszystko prowadzi nas na prosty scenariusz. WWE chce SummerSlam rozbić bank. I zdecydowanie walka, w której John Cena będzie bronił tytułu WWE podczas jednego main eventu, czy to z Codym Rhodesem, czy z Randy Ortonem, czy może z tą dwójką, a z drugiej strony mamy Setha Rollinsa i CM Punka.